Cześć! Opowiem Wam dzisiaj, jak z komody z płyty meblowej stworzyłam to oto cudo, inspirując się meblem wartym ponad piętnaście tysięcy euro. Zaczynałam od czegoś takiego. Każdą z listewek kleiłam, cięłam i bejcowałam jedną po drugiej. Następnie malowanie, złocenie, a także klejenie listew. I oto efekt końcowy. Jesionowe lamele w kolorze orzecha robią ogromne wrażenie. Oczywiście ozdobiłam jeszcze wnętrze. Dodałam też gruby jesionowy blat. Na rantach szuflad widać precyzję klejenia listew. Oświetlenie LEDowe we wnęce potęguje efekt wow. Jeśli podobają Ci się takie metamorfozy, to zasubskrybuj mój kanał po więcej.